Witamy serdecznie w forum Jung Pumpen. Dziś prezentujemy nowy Hebefix Pro, przepompownię ścieków firmy Pentair Jung Pumpen. Nowy Hebefix Pro to następca modeli Hebefix Plus i Hebefix Extra. Oznacza to, że łączy w sobie cechy obu produktów, a teraz może także przetłaczać agresywne media, takie jak na przykład media zawierające sól czy kondensaty z kotłów gazowych lub olejowych. Zobaczmy więc, co oferuje to urządzenie, a najlepiej będzie, jeśli zajrzymy do pudełka. Otwierając pudełko, od razu rzuca się w oczy, zanim jeszcze coś wyjmiemy, mamy wskazówki montażowe, najważniejsze kroki wydrukowane na tej rozkładanej części. A tutaj w formie kodu Q R znajduje się link do instrukcji obsługi wraz z instrukcją montażu. Ale dzięki temu już przy otwarciu pudełka wszystko mamy pod ręką i widoczne na pierwszy rzut oka. W samym pudełku znajduje się najpierw urządzenie wtykowe do alarmu, kabel do pompy, a następnie otwieramy całość, usuwamy zabezpieczenie transportowe i odkładamy je na bok. Wyjmujemy teraz pojemnik. Oto on. Pudełko odkładamy na bok. Krótka uwaga, w pudełku znajdują się również wskazówki dotyczące bezpieczeństwa. Odkładamy je na bok. Wy teraz pojemnik z opakowania i widzimy tutaj zamknięty pojemnik z przyłączami do pompy i do alarmu. A więc mamy tutaj pojemnik. Pokrywa pojemnika jest tylko położona luzem. Oznacza to, że w zasadzie możemy teraz rozwiązać ten problem łatwo. Tutaj również znajduje się zabezpieczenie transportowe, które możemy usunąć. A jeśli teraz zajrzymy do środka pojemnika, zobaczymy, że wszystkie części potrzebne do montażu produktu są w komplecie. Są to kolejno wentylator do zabudowy w systemie montażu podściennego, woreczek z elastycznymi przyłączami, zaworem zwrotnym i złączkami oraz elementy do montażu filtra z węglem aktywnym, jeśli całość ma być zamontowana w systemie przedściennym. Sama pompa jest przymocowana w pojemniku razem z pływakiem, w pełni zmontowana i zasadniczo gotowa do podłączenia. Rzućmy okiem na bogaty zestaw akcesoriów, które są dostarczane z Hebefix Pro w jednym woreczku.
Spójrzmy przy okazji także na bok pojemnika. Tutaj mamy bowiem K R U zamknięte C dopływowe i możemy teraz przyporządkować, które elementy pasują w które miejsca. Są tu z jednej strony uszczelki wciskane, które można zamontować do dolnych króćców dopływowych, po jednej na każdą stronę, oraz K R U zamknięte C dopływowe u góry, które następnie mocuje się odpowiednimi opaskami. Myślę, że to jest dość oczywiste. A tutaj mamy wyjście ciśnieniowe, które również zabezpiecza się opaską na elastycznym kolanku wylotowym, aby umożliwić przejście do zaworu zwrotnego. To znaczy, do tego są dołączone odpowiednie złączki, które oczywiście są uszczelniane, aby można było zamontować klapę, wyjście ciśnieniowe i przejść do dalszego odcinka rurociągu ciśnieniowego. Na pokrywie zbiornika jest wentylacja. Wentylację można poprowadzić opcjonalnie do pomieszczenia, gdzie urządzenie jest ustawione. Do tego służy filtr z węglem aktywnym. Należy go wyjąć z woreczka i odpowiednio zamontować. Opcjonalnie istnieje oczywiście możliwość, zamiast wentylacji do pomieszczenia, poprowadzenia wszystkiego przez montaż podtynkowy. Do tego dołączony jest korek zamykający. On odpowiednio uszczelnia wentylację zbiornika, a całość można wtedy estetycznie wkomponować w system montażu podtynkowego, używając filtra z węglem aktywnym, który montuje się w tym systemie wraz z osłoną i odpowiednią pokrywą. Wymiana filtra z węglem aktywnym jest dzięki temu zawsze szybka i łatwa. Jako kolejną opcję mamy uszczelkę wciskaną do pokrywy, przeznaczoną do podłączenia umywalki. W tym celu należy wyłamać pokrywę. Mamy możliwość zawieszenia na ścianie oraz cztery śruby, co jest bardzo ważne, które zapewniają szczelne zamknięcie pokrywy pojemnika pod ciśnieniem. Do instalacji nie potrzeba wiele. Potrzebujemy otwornicy w różnych średnicach nominalnych, zazwyczaj do otwarcia przyłączy D M czterdzieści i D M pięćdziesiąt. Klucz nasadowy też się przyda, żeby odpowiednio dokręcić obejmy. Można to jednak zrobić zwykłym śrubokrętem, którego oczywiście również potrzebujemy, aby przykręcić pokrywę pojemnika. Po otwarciu przyłączy warto rozważyć odpowiednie ich wygładzenie. Do tego nóż zawsze się przyda, a uszczelki dobrze jest posmarować środkiem poślizgowym, żeby rury można było odpowiednio podłączyć. Aby teraz przejść do kolejnych zalet produktu, proponuję, żebyśmy odłożyli na chwilę pojemnik na bok i wzięli wzór przekroju, ponieważ na nim możemy znacznie lepiej przedstawić poszczególne zalety produktu, a przede wszystkim zajrzeć do wnętrza pojemnika. No więc wszystko mamy tutaj już przygotowane i widzimy tutaj model przekrojowy Hebefix Pro. Od razu możemy zauważyć, że w środku zamontowana jest zielona pompa, mianowicie U trzy Special. To jest pompa, która standardowo w pompach Jung wyposażona jest w uszczelnienie mechaniczne, dzięki czemu nadaje się również do agresywnych mediów.
W zbiorniku znajduje się wyłącznik pływakowy, który w tym przypadku ma specjalne wykonanie. Chodzi o to, że mamy niskie punkty załączania, pompa włącza się już przy stu dziesięciu milimetrach, co pozwala podłączyć także niskie brodziki prysznicowe. Sama pompa została zamontowana dzięki nowemu mocowaniu na środku zbiornika, co sprawia, że jest jeszcze bardziej stabilna. A jeśli spojrzymy na dopływ, albo raczej na boczny widok zbiornika, zobaczymy króciec tłoczny, który mogę poprowadzić dowolnie na jedną lub drugą stronę. Mamy wtedy dwie możliwości podłączenia dopływu. Dla dolnego dopływu specjalnie zamontowano blachę rozpraszającą, aby uniknąć turbulencji przy dopływie i poprawić odpowietrzanie pompy. A jeśli spojrzymy tutaj z boku, widzimy zaznaczone przyłącza, czarny przewód do pompy, szary kabel do układu alarmowego. Przejdźmy jeszcze do dwóch szczegółów, które są dla nas szczególnie ważne. Pierwszym z nich jest otwór odpowietrzający pompy. Znajduje się ona w kolanku odpływowym. Kiedyś w tym miejscu wiercono otwór, dziś mamy tutaj korek, który w stanie dostawy jest otwarty. Proszę się nie dziwić, wyleci stamtąd woda, gdy tylko powietrze się wydostanie. Dzięki temu powstaje dodatkowy wir, który ogólnie utrzymuje zbiornik w czystości i zmniejsza nakład pracy związany z konserwacją. Dodatkowo mamy kontaktron, który jest zamontowany tutaj na ściance bocznej. Odpowiada on za alarm uzależniony od poziomu, na wypadek gdyby pompa z jakiegokolwiek powodu przestała działać. Spójrzmy jeszcze raz do wnętrza zbiornika. W tym miejscu jeszcze jedna ważna uwaga. W pokrywie zbiornika znajdują się cztery śruby, które oczywiście muszą być dokręcone podczas montażu. Teraz odkręciłem je tutaj i zdejmuję pokrywę zbiornika. Dzięki temu możemy zobaczyć całą sytuację jeszcze raz z góry. Tutaj możemy zobaczyć między innymi, że pompa jest przymocowana za pomocą śruby z motylkiem, więc można ją łatwo wyjąć. Dodatkowo podczas instalacji możemy zdecydować, czy wyprowadzenie ciśnieniowe poprowadzimy z perspektywy kamery w lewo czy w prawo, co zapewnia znacznie większą elastyczność. Podstawową cechą Hebefix Pro jest to, że można go stosować wielofunkcyjnie zarówno jako instalację natynkową pod umywalką lub obok pralki, jak i w systemie montażu podtynkowego. Montaż jest możliwy we wszystkich dostępnych na rynku systemach. To oczywiście przy wyższych wymaganiach, jeśli chodzi o design w łazienkach, a może także w łazience w piwnicy, stanowi ogromną zaletę na korzyść Hebefix Pro. Porozmawiajmy jeszcze raz o podstawowym zastosowaniu Hebefix Pro. Hebefix Pro to przepompownia do ścieków szarych. To znaczy, że możemy podłączyć różne źródła ścieków szarych. Może to być wanna, brodzik prysznicowy, umywalka, ale także bardziej agresywne media, na przykład z instalacji zmiękczającej wodę. Tutaj można przepompowywać media zawierające sól do piętnastu procent zawartości soli lub kondensaty o wartości pH większej lub równej dwa przecinek siedem.
Oznacza to, że możliwości podłączenia są dostępne z każdej strony. Mamy po dwa przyłącza w D N pięćdziesiąt z każdej strony, jak można tutaj zobaczyć, oraz dodatkowo możliwość podłączenia umywalki od góry w D N czterdzieści. Jeśli produkt jest używany w montażu podtynkowym, to jeszcze jedna ważna informacja. Zawsze zalecamy podłączenie węża spustowego. To znaczy wąż, który tutaj zostaje podłączony za pomocą opaski zaciskowej i może być następnie zabezpieczony przy zbiorniku. Oznacza to, że jeśli coś nie będzie działać, mogę opróżnić zbiornik, zanim otworzę go w ścianie przedniej, odkręcając cztery śruby. Ważna jest tu również informacja, że zbiornik jest szczelny na ciśnienie do ośmiu setnych bara, czyli do momentu całkowitego napełnienia umywalki. Przejdźmy jeszcze raz do alarmu zależnego od poziomu. Jest on sterowany osobno za pomocą tego urządzenia wtykowego, które jest dołączone do zestawu. To urządzenie wtykowe jest dodatkowo wyposażone we własne gniazdko. To znaczy, że jest ona przelotowa, można ją wykorzystać do podłączenia pompy, ale oczywiście także do innego odbiornika. I tutaj na dole widać, że jest styk bezpotencjałowy. Oznacza to, że istnieje możliwość przekazania alarmu dalej. Aplikacje Smart Home są dziś w tym kontekście bardzo popularne i oczywiście tutaj również można je podłączyć bezprzewodowo. Produkty Jung Pumpen są z reguły bardzo trwałe. Mimo to musimy przynajmniej rozważyć wymianę agregatu pompy. W tym celu w Hebefix Pro można przeprowadzić wymianę jeden do jednego, mianowicie za pomocą standardowej U trzy K S Special, którą można nabyć na rynku poprzez zwykłe kanały dystrybucji. Wystarczy jedynie usunąć kosz sitowy, a standardowy pływak U trzy K S zostaje wtedy zastąpiony tą widelcem pływaka, który można łatwo zamontować na nowo za pomocą śruby z napędem Torx. A propos, często pojawia się pytanie dotyczące pralki, czy Hebefix Pro może również przepompowywać wodę z prania w wysokiej temperaturze? I odpowiedź brzmi tak, jeśli pralka posiada funkcję schładzania wody z prania. Wtedy bowiem odpompowuje wodę o maksymalnej temperaturze około sześćdziesięciu stopni, a Hebefix Pro może transportować wodę o temperaturze sześćdziesięciu stopni przez dziesięć minut pracy. W połączeniu z zazwyczaj obecnym resztkowym, już schłodzonym wodą, nie stanowi to więc żadnego problemu dla naszego produktu. Podsumowując, możemy powiedzieć, że Hebefix Pro to wydajne urządzenie, łatwe w montażu i tym samym idealne rozwiązanie, jeśli chodzi o późniejszą, bezpieczną przed cofaniem instalację szarej wody. Patrząc na to w ten sposób, trudno przejść obok tego produktu obojętnie. Jeśli podobał Wam się nasz film, dajcie nam łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić kolejnych unboxingów i prezentacji produktów. Do zobaczenia następnym razem.